Sikorskiego Witosa trzeciego maja Słoneczna, e, jeszcze, a cegielniana, e, nie, cegielnianej nie ma, koziołek Matołek, dziękuję. Nie, bo musiałem, tak chciałem powiedzieć, to powiedziałem. Warszawa. E, Warszawa? <laughs> No, dokładnie, Mokotów, Litwa. Desiderata, forma duszy, leku człowieku, wśród zgiełku i pośpiechu spokojnie idź. Pamiętaj, jaki pokój może w ciszy być, tak dalece jak możliwe, siebie się nie wyrzekaj, nie. Dobre stosunki z innymi ludźmi miej, swoją prawdę głoś, swoją prawdę szerz, wiesz czego chcesz, przecież sam najlepiej wiesz, wiesz, wiesz. Jasno i spokojnie słuchaj też, bo każdy ma swoją historię, nawet głupiec ignorant ma swoją opowieść i historię. No ty też masz swoją historię. Powiedz, czy porównujesz się z innymi? Jeśli tak, wtedy możesz się stać zgorzkniały albo próżny, bo każdy różny, zawsze będą lepsi i gorsi od ciebie, nikt taki sam. Ciesz się, że masz plan, jestem tu sam, o co chodzi ci, o co chodzi mi, o co chodzi wam, człowiek, nie jestem tu sam. I się ciesz, cieszę się. Oga. Ciesz się osiągnięciem w pracę, włóż serce, jakakolwiek skromna nie będzie, to trwała wartość na otaczającej jej koleje losu, zmienne w jednym momencie. Każde przedsięwzięcie ostrożnie na oriencie, bo świat pełen jest oszustwa na przekręcie. Rapping jego zajęcie, graffiti, deskorolki, rolki, dziękuję, że mnie to dotyka muzyka. Prawdziwą zaletę życia odnaleźć musisz, wielu dąży do ideałów, czy ty to w sobie dusisz? Bądź sobą, nie próbuj zwłaszcza uczuć, okrócić, odrzucić własnej miłości, bo w obliczu całej tej oschłości jest ona wieczna jak trawa. Przyjmuj to, co niosą lata, wyrzekając się przymiotów młodości, jakby to nie była żadna strata. Desiderata, słuchaj, rozwijaj spokój ducha i parę buchów na przystanku łagodzi stres o poranku. W tamtym kierunku bez szacunku nie patrz w którą stronę, ewentualną tarczę na cios kata, jakim jest nieszczęście, lecz nie dręcz się wyobraźni tworami, wiele obaw rodzi się, gdy jesteśmy sami albo znużeni. Dyscyplinę się ceni, albo poza tym bądź łagodny dla siebie, jesteś wszechświata dzieckiem. Niż gwiazdy i drzewa, niemniej masz prawo tu być. Czy to jasne dla ciebie, czy nie, masz prawo tu być. Możesz żyć, bo oby było. Nie bądź, że wszechświat jest taki, jak być powin-, jak być powinien, więc bądź w pokoju z Bogiem, cokolwiek myślisz o Jego istnieniu, cokolwiek, czymkolwiek się zajmujesz, jakiekolwiek pragnienia cię duszą, cokolwiek czujesz i to o tym se rymuję, to mnie odstresowywuje.
W ulicznym zgiełku i zmęcie trzymaj pokój ze swą duszą. Niech tak będzie. Z całym swym zakłamaniem, znojem i marzenia. Marzeń rozwalniem jeszcze. Że jeszcze ten świat wygląda pięknie, bo to koniec. Bądź uważny, staraj się, bądź szczęśliwy, Desiderata, przekaz prawdziwy. Dla życzliwych, prawdziwych, miłych kobiet, pań szanowanych się. Tylko czyste sumienie jest zwycięstwem. Ej, przestań z takim pokrewieństwem, do kurwa jest nas więcej niż tych kurew. Co to, to za słowa? Witam, wyczuwalna w powietrzu grubasowa, wiesz o czym mowa. Kto jej ranek, poryty dzbanek, słońce daje za żaluzji, bo nie zaciągnął firanek. Ej Janek, kto zbił kurwa ten dzbanek? I afera w całym mieszkaniu, ta konsternacja trwa. Nikt tego nie zrobił, niech dalej trwa libacja, a jednak zbity drogi wazon i wyszedł koziołek Matołek z Pacanowa, farmazon, drogi wazon, człowieku taki byłeś drogi, a ukazałeś się ubogi i to z numeru hip-hopowy grubo klasyczny, co gaśnie mówią, że po latach wyszła kura. E, ha, hura, ręce w górę.